Cześć. <laughs> Chcę Wam przedstawić małego Krzysia. Nie jest on taki super całkiem maleńki, jak te najmniejsze osiołki, ale jest mały. Krzysio przyjechał do nas. Ej, Sówka! No po prostu się nie da nic nakręcić z tymi osiołkami. Nic się nie da nakręcić. Krzysio przyjechał do nas już w zeszłym tygodniu, w piątek. Ty, Sówko, przyjechałaś do nas już 2 lata temu w piątek. <laughs> Nie przeszkadzaj mi tutaj w filmach. No co się nakręcić, to naprawdę nie można nic nakręcić. No jest to coraz gorsza robi ta Sówka. Już ciocia Ola, już kartofelek jest łobuzek, Sówka jest łobuziak, ale dzisiaj kręcę filmik o Krzysiu. Krzysiu jest u nas już od piątku, czy od czwartku, już nie pamiętam dokładnie. Coś tam ma poobcinane na szyi. <laughs> Coś mu jakiś patyk wystaje z mordki. No chodź, pokaż ten patyczek. Co ty zjadasz? No chodź, pokaż, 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 pokaż. Co ty masz, jakiś patyk w mordce? O, proszę bardzo. W trakcie jest drugiego śniadania. Masz, Sóweczko, ty możesz skończyć ten patyczek jeść. O, o, Krzysiu tu stoi. No, taki maleńki osiołek jest. Jak Janinka trochę jesteś taki duży. Taki jak Janinka. No, coś masz pościerane na szyi. To widocznie gdzieś wlazłeś. Krzysio jest specyficznym osiołkiem, on strasznie głośno tutaj zawodzi. Cały czas, po prostu teraz jakoś się przez chwilę uspokoił. A jest Sóweczko. Ale jest najgłośniejszym osiołkiem u nas na tym osiołkowym padoku. Słychać go <laughs> na pewno z całej wsi tutaj. Z całej wsi Nowych Wilków. No, zobaczcie. Taki szczupły, z krótką sierścią osiołek. Nie ten, nie ten, nie ten. A Sówka, no. Ale siąść, Sówka. Naprawdę się nic nie da nakręcić <laughs> tutaj. No. Taki zgrabny jest ten Krzysio. Zgrabny jest ten chłopczyk. Nawet nie jest taki strachliwy. Młody jest osiołek. Że tutaj tamte gamonie go. Tamte gamonie cały czas za tobą łażą. Nie można z tobą filmu nagrać. Cały czas przeszkadzają nam w tych filmach. O, proszę bardzo, już ktoś mi łapie tutaj za rękę. Już mnie ktoś łapie za rękę. Janinka też przyszła. Zobaczcie przy okazji, jak się poprawiła. No, nie do rozpoznania jest. Nie do rozpoznania jest. Krzysio jest wielkości Janinki. No, troszkę większy. I ma ogon długi prawie do samej ziemi. No. Wszystkie jesteście ładne. Teraz jest taka pora roku już w sumie, że już trochę się kończy, że te zwierzaki wszystkie zmieniają sierść. Zobaczcie, jaka sówka jest gładziuteńka. No troszkę ma jeszcze jakiejś starej sierści zimowej, ale się czasami przyjeżdża z tygodnia na tydzień i nie można znaleźć osiołka. Nie można znaleźć osiołka, a kucyki jeszcze bardziej się zmieniają. O, wy jesteście kudłate cały rok, tak? Racuszko? I Kardusiu, no nie bój się, ty taki, ty zawsze taki wystraszony jesteś. O, a Krzysiu jest taki, tutaj wygląda w statku sobie. Stoi w środku.
Widać, że ma takie młodzieżowe kopytka jeszcze. Nie wiem, ile ty możesz mieć, z półtora roczku albo dwa. Młody osiołeczek. Młody to jest osiołek, a wy jesteście już stare osiołki. A nawet osły. Wszystkie jesteście fajne. Wszystkie was chcę pogłaskać, ale jest was tutaj za 30 na tym padoczku. I nie da się wszystkich tak pogłaskać. Idziemy za Krzysiem, zobaczymy, co tam on będzie robił. Na razie widać, że sobie chodzi tak tutaj sam swoimi drogami. Chyba jeszcze nie znalazł sobie jakiegoś takiego ewidentnego kolegi albo koleżanki. Kartofelek za nim tutaj idzie zobaczyć, co się będzie działo. No zobaczcie, kartofelek jaki ma duży brzuch. A mówię o tym brzuchu, bo po prostu jest tak, że mamy tutaj w ogóle osiołki, kucyki chodzą rok czasu w ciąży. Mamy tutaj po prostu takich grubasków sporo. I naprawdę czasami nie wiadomo, który osiołek albo który kucyk jest w ciąży. Musielibyśmy wszystkie robić. A czasami jest tak, że z małego brzucha rodzi się po prostu taki źrebaczek. Także czasami mamy, krótko mówiąc, niespodzianki takie źrebaczkowe, tak? Ale ty nie zrobisz nam żadnej niespodzianki, bo ty jesteś chłopcykiem. I bo to bardzo ładnym chłopczykiem. A tutaj taką pręgę charakterystyczną, po tych pręgach też się dobrze rozpoznaje. O Jacusiu. Wszystkie jesteście fajne, to wszystkie. Wszystkie was bardzo lubię. Bardzo was wszystkie <laughs> lubię, osiołki. Bardzo was wszystkie lubię, lubię przytulać. Sobie robię taką osiołkoterapię. Wchodzę do środka stada, osiołki stają wokół mnie i mnie leczą. I mnie leczą. Idę za Krzysiem tutaj jeszcze. Widzę, że chyba się z Racuszką zaprzyjaźni. Nie z Racuszką, tylko z Janinką. Ona coś za nim chodzi. Taki fajny osiołek jej wielkości. Tak, też ta sierść zjaśniała troszkę, widzę, w słońce. No. Także Krzysio, dziękuję za pomoc. Jest już u nas bezpieczny. W tą sobotę za kilka dni jest dzień otwarty. Zapraszamy z marchewkami w gości do Krzysia i do wszystkich osiołków, które się tutaj już gromadzą. Co się do nich wejdzie, to myślą, że to już jest chyba ta chwila. Że to już jest ten moment, kiedy zaraz przyjdzie reszta gości i przyjadą taczki z marchewkami. No. Dostajecie trochę marchewek, ale tak do jedzenia, a nie tak jak ja przychodzę, bo bym tutaj nic nie nakręcił w ogóle. Byście mnie zjadły. Byście mnie zjadły, osiołki i kucyki. No.
Tak, jak Krzysio to jest taki osiołek ze Shreka, tak z wyglądu. Troszkę mniejszy brzuszek ma, ale taki krótkowłosy ten. Takiego ma irokezika na plecach. No. To już zaczynają się muchy. I zaczynają was denerwować te muszki, co? Zaczynają was te muchy denerwować. Proszę bardzo, oto i Krzysio. A oto moja ulubiona racuszka. Moja ulubiona racuszka, ośliczka. Jeszcze Krzysia pokażę raz. Oj. Ten kantar to trochę za duży na ciebie jest. Pokaż ten kantar. Może jakiś ładniejszy kantar znajdziemy przy nim otwartym ci założymy, to będziesz super wyglądał. Dziękujemy tu jeszcze raz Krzysiem za pomoc, za to, że Krzysio tu jest u nas i za to, że jest Racuszka u nas i czapkę próbuje zjeść. I że Racuszka próbuje mi czapkę zjeść też, za to dziękujemy i za Jacusia, który tutaj też dzielnie pomaga w kręceniu filmu. No. I zapraszamy w najbliższą sobotę na dzień otwarty w odwiedziny do tego fajnego Krzysia. Do tego Krzysia, uwaga, bo czapkę stracę.